Błogosławiony Bartolo Longo. Nabożeństwo dwudziestu sobót. Łaskami słynące nabożeństwo różańcowe.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pospiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Czytanie. Rzekł do niego Piłat: cóż to jest prawda? To powiedziawszy, wyszedł powtórnie do Żydów i rzekł do nich: ja nie znajduję w nim żadnej winy. Jest zaś u was zwyczaj, że na Paschę uwalniam wam jednego więźnia. Czy zatem chcecie, abym wam uwolnił króla żydowskiego? Oni zaś powtórnie zawołali: nie tego, lecz Barabasza, a Barabasz był zbrodniarzem. Wówczas Piłat wziął Jezusa i kazał go ubiczować. Rozważanie wokół tajemnicy różańca.
Dwunasta sobota. Biczowanie Pana Jezusa. Jezus przed sądem. Przejdź, duszo moja bolesna, drogę, którą przeszedł Ojciec Twój ukochany Jezus w tych godzinach wielkich cierpień. Uderzony w domu Annasza, poszedł do domu Kajfasza, gdzie został obrażony, uznany za bluźniercę, króla śmierci i został zamknięty w więzieniu aż do rana, wystawiony na pogardę, oplucie oraz ciosy bezwstydnych strażników. Gdy dzień dobiegł końca, ciągnięty przez ulicę trafił przed dwa sądy żydowskie, do rąk Piłata i Heroda. Przez tego ostatniego uznany został za szaleńca. Ubrano go w białą szatę, znieważono i wystawiono na drwiny żądnego krwi ludu. Kontempluj, duszo moja, Jezusa, zawsze pokornego, zawsze cierpliwego, który da się prowadzić jak łagodny baranek tam, gdzie dręczą go przebiegłość ludzi i wściekłość szatana. Pomyśl, jak w obliczu krzyków, zniewag stał on w ciszy. Jezus milczał, aby dać przykład, że gdy cię oskarżają i oczerniają, musisz zawierzyć się Bogu oraz Jego miłości.
Nie szukać sprawiedliwości, a ciszy. Jak baranek na rzeź prowadzony, jak owca niema wobec strzygących ją. Tak zyskasz spokój w sercu. Ilu świętych, ilu samotnych, ilu spokojnych skorzystało z tej ciszy Jezusa. Litości, Panie, litości. Jestem obciążony grzechami. Ty zaś jesteś niewinnością. Mimo to tak bardzo kochasz tych, którzy tak niegodnie cię traktują, że gotów jesteś za nich umrzeć. A ja? Noszę w sobie uczucie rozgoryczenia i odrazy za najdrobniejszą zniewagę. Ty pozwalasz, by wszyscy cię sądzili, a ja nie chcę być przez nikogo osądzony. Kiedy ujrzę, jak zmienia się moje serce, o nieskończona dobroci? Wyznaję, mój Boże, mój Zbawicielu, mój Mistrzu, moją niewdzięczność, dumę i pychę. Pragnę z Twoją łaską naśladować Cię i cierpieć w ciszy każdy rodzaj cierpienia oraz zniewagi, jaka mnie spotka. Wybaczam z całego serca tym, którzy mnie obrazili i obrażą. Zwalniam ich w miłości Twojej ze zwrócenia odebranego mi honoru i nie chcę już nic innego, jak tylko służyć Ci i kochać Cię. Zniszcz we mnie wszystkie uczucia goryczy oraz zemsty. Otwórz serce i duszę moją swoim miłosierdziem, abym kochał Cię bez reszty i kochał w Tobie wszystkich, którzy mnie prześladują, i cieszył się, że stałem się godny cierpieć dla imienia Jezusa. Jezus wyciągnięty z więzienia, wleczony haniebnie przez ulice Jerozolimy, aby zhańbić go i wzbudzić nienawiść tłumu, który zwykł sądzić po tym, co widzi. Traktowany jak przestępca, jak zwodziciel tłumu, jak szaleniec. Oddany został w ręce katów i znieważony, poniżony. Został zaprowadzony przez Jerozolimę do domu Piłata. Po drodze dosięgło go tysiące obelg i wyzwisk. Słyszał tylko słowa obelżywe. Ciągnięty linami, trącany włóczniami, bez chwili wytchnienia zmuszony był iść, wykończony trudem i znojem całej nocy, a gdy padał, kopano go i obrażano jak najgorszego z ludzi. Tak widział go autor psalmu. Ja jestem robak, a nie człowiek, pośmiewisko ludzkie i wzgardzony u ludu. W ten sposób z ogrodów Kalwarii w przeciągu mniej niż dwunastu godzin zmuszono go sześć razy, by szedł i za każdym razem słodki nauczyciel pozostawiał na drodze ślady swojej niezmiennej cierpliwości, głębokiego oddania, nieskończonego miłosierdzia oraz niewiarygodnego poświęcenia. Przebudź się, duszo moja, i uwolnij od niemocy i letargu, który cię opanował.
Popatrz na kobiety, które razem z Maryją przeszły przez ulice Jerozolimy, tonąc we łzach i wypełniały powietrze swoimi westchnieniami. Rozpoznaj najpiękniejszą spośród istot, najświętszą wśród kobiet, najsmutniejszą wśród matek. Rozpoznaj Maryję, Matkę Jezusa, swoją drogą matkę, która poszukuje swojej ukochanej duszy i idzie przez miasto, pytając, czy ktoś ją widział. Najłagodniejsza Maryjo, całą noc spędziłaś na bolesnej modlitwie, dopóki nie dowiedziałaś się, że twój syn jest w rękach grzeszników. A kiedy został wydany i zamknięty w więzieniu, gdy uczyniono z niego obiekt drwin i oddano w ręce żołnierzy, a ty usłyszałaś od Jana o jego przejściach i skazaniu na śmierć przez Sanhedryn, kto wyrazić może, jak bardzo cierpiało twoje serce. Lecz ty, na zawsze połączona z Bogiem, nie poddałaś się żadnym ze zwyczajów, którym poddają się pogrążone w smutku kobiety. Choć w środku cierpiałaś z niewyobrażalnego bólu, nie dałaś po sobie poznać nic innego, jak tylko całkowite poddanie. Oto ja, służebnica pańska, niech mi się stanie według Twego słowa. Nie wstało jeszcze słońce, a ty już porzuciłaś swój dom, by odnaleźć Jezusa i podążać za nim aż do krzyża. I oto na zakręcie drogi, która prowadzi do pałacu Piłata, pojawił się niczym rzeka poruszony tłum. Ogromna masa prowadząca wśród obraźliwych krzyków i obelżywych wrzasków człowieka zakutego w łańcuchy, z rękami związanymi na plecach, twarzą pociemniałą, potarganymi włosami, twarzą brudną od plwocin i krwi, tak, że trudno go było rozpoznać. Gwałtowne uderzenie twojego serca, Maryjo, wskazało ci niewinnego syna wśród okrutnych istot. Wśród wyzwisk plebsu i triumfu wrogów pod szatą niegodziwości Syn Boga, pokorny w obliczu bluźnierstw, spokojny wśród wrzasków, nie lamentuje i nie narzeka na nic. Baranek Boży, znalazłszy się wśród wilków, zapragnął ujrzeć swoją świętą matkę, ponieważ ci, którzy kochają, kiedy znajdują się w smutku, mocniej czują brak przyjaciół i gorąco pragną ich obecności, nawet jeśli będzie to dla nich jeszcze bardziej bolesne. Lecz ty, błogosławiona dziewico, nie mogłaś ujrzeć syna, a on nie doświadczył pocieszenia. Pozwól, bym to ja towarzyszył ci, abyś na nowo mogła zobaczyć go i pocieszyć. Biczowanie. Rozważ, duszo moja, jak Piłat, zaświadczywszy o niewinności Jezusa, lecz chcąc uspokoić tłum, skazał niewinnego na publiczne biczowanie, aby ocalić go od śmierci. Cóż to za sprawiedliwość! Skazać niewinnego tylko po to, by zadowolić nienawistnych oskarżycieli. Gdy Jezus wszedł do pretorium, zdjęto mu ubrania, zanim jeszcze sam zdążył się odezwać i okazać sprzeciw. Wtedy ofiarował wiecznemu Ojcu, dzięki sercu pełnemu miłości, to niewinne ciało, które musiało zostać rozerwane, i cenną krew, która od tak długiego czasu chciała być za nas wylana.
Przywiązano go do słupa i nie zważając na prawo żydowskie, zakazujące uderzać więcej niż czterdzieści razy, wypełniono prawo rzymskie, w którym liczba ta nie była ograniczona. Nie zważano na nic, by tylko ukoić ich wściekłość. Cały zastęp żołnierzy otoczył to miejsce, tworząc żelazny krąg. Dwóch silnych katów, którym towarzyszyli inni, jeszcze silniejsi i dumni, podniosło rózgi, skórzane bicze i liny z kolcami. Rozważ, duszo moja, mękę miłosiernego Jezusa, uznanego za winnego wszystkich przypisanych mu zbrodni i przywiązanego na stojąco do słupa. Kto może wiedzieć, ile cierpiał wtedy bólu? Już od pierwszych uderzeń to dziewicze ciało pociemniało, rozerwało się, otworzyło i z każdej części wytrysnęła z niego krew. Bicze rozrywały go na strzępy, a gdy razy trafiały na otwarte rany, tworzyły się nowe na tych, które już miał. Jakże gorzki, jakże krwawy był to widok. Bili bez końca, a on nie narzekał. Bili tak brutalnie, że całe jego ciało było jedną wielką raną. Boski Jezu, to jest cierpienie tak potworne i wstydliwe, które zechciałeś przyjąć za nas, by odkupić nasze grzeszne przyjemności. Jakże jeszcze ja mogę Ciebie obrażać, mój Boże? Czym zasłużyłem, byś tak za mnie cierpiał? Wszystko to zapowiedziane zostało ustami proroków. Poorali mój grzbiet oracze, wyżłobili długie bruzdy. Bóg mnie zaprzedał złoczyńcom, wyłom czynił po wyłomie. Od stopy nogi do szczytu głowy nie ma w nim części nietkniętej. Rany i sińce i opuchnięte pręgi, nieopatrzone ani przewiązane, ni złagodzone oliwą. Lecz on był przebity za nasze grzechy, zdruzgotany za nasze winy. O mój Boże, wszystko za nasze grzechy. Dlaczego cierpiałeś takie męczarnie za nieszczęśników takich jak ja? Za mnie, winnego tylu grzechów, cierpiałeś tak potworne znoje. Co więc zrobię dla Ciebie, mój Zbawicielu, by odkupić moje przewinienia? Oto, duszo moja, przykład kary, od której nauczyli się wszyscy święci obchodzić ze swoim ciałem i poddawać się duchowi, ponieważ w tym ziemskim życiu nasza dusza nie ma większego wroga niż ciało. Ono, zawsze zbuntowane, nie chce cierpieć poddaństwa ani niewoli. Podąża bez opanowania za ziemskimi pokusami, zaspokajającymi zmysły. Dąży do rzeczy, których pożąda z wielką gwałtownością, której dusza jest często podległa i ona od tego więcej jeszcze cierpi niż od wszystkich innych wrogów razem wziętych. A oto co mamy dzięki ascezie praktykowanej przez chrześcijan od czasów Jezusa Chrystusa i nieznanej jeszcze w wiekach poprzednich. Włosiennica, metalowe łańcuszki, dyscyplina, ciągła praktyka, umartwianie zmysłów. To wszystko w obawie przed zobaczeniem, usłyszeniem, powiedzeniem lub zaznaniem czegoś, co mogłoby zagrozić czystości ich serc. Umartwianiem ciała należy zapobiegać pokusie i upadkowi. Sam apostoł Paweł mówił: Poskramiam moje ciało i biorę je w niewolę. Czyż bowiem cała świętość Dawida i cała mądrość Salomona nie mogła ocalona zostać od upadku, gdyby nie dali się oni uwieść przyjemności zmysłów, które są jedną z rzeczy, których w życiu poszukuje się, aby zaspokoić swoje ciało? Właśnie by odkupić i powstrzymać te żądze, nierzadkie u ludzi, Zbawiciel chciał, by jego niewinne ciało zostało tak brutalnie rozerwane.
Modlitwa różańcowa.
Ukaż nam, Panie, swe oblicze, Tobie ufamy. Obdarz nas spojrzeniem, Maryjo, z Tobą wierzymy, z Tobą kochamy.
Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus, który dał się za nas ubiczować. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus, który dał się za nas ubiczować. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus, który dał się za nas ubiczować. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus, który dał się za nas ubiczować. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus, który dał się za nas ubiczować. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus, który dał się za nas ubiczować. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus, który dał się za nas ubiczować. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus, który dał się za nas ubiczować. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus, który dał się za nas ubiczować. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus, który dał się za nas ubiczować. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu, Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Królowo Różańca Świętego w Pompejach, Matko nasza najsłodsza, spraw, abyśmy nigdy nie byli przyczyną cierpienia dla naszych braci i sióstr i zawsze nieśli im radość i pomoc w ich nieszczęściu. Amen. Błogosławiony Bartolo Longo, apostole Różańca Świętego, módl się za nami.
Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria.
Modlitwy w intencjach papieża. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Witaj, Królowo, Matko Miłosierdzia, życie, słodyczy i nadziejo nasza, witaj. Do Ciebie wołamy, wygnańcy, synowie Ewy, do Ciebie wzdychamy, jęcząc i płacząc na tym łez padole. Przeto, orędowniczko nasza, owe miłosierne oczy Twoje na nas zwróć, a Jezusa, błogosławiony owoc żywota Twojego, po tym wygnaniu nam okaż, o łaskawa, o litościwa, o słodka Panno Maryjo. Memorare do Matki Bożej Pompejańskiej. Pamiętaj, o najłaskawsza dziewico Różańca Świętego, nie ma takiego, który Tobie się zawierzył, a nie zostałby wysłuchany, który by nie otrzymał Twojej pomocy poprzez różaniec. I ja, kierowany tą wiarą, przychodzę do Ciebie, o Matko Miłosierdzia, Dziewico Dziewic, potężna Królowo Zwycięska. Oto ja, grzesznik, u Twoich stóp błagam o łaskę, błagam o wstawiennictwo. Proszę, nie lekceważ moich błagań, Matko Słowa, ale przez Twój najświętszy różaniec i upodobanie względem sanktuarium w Pompejach, wysłuchaj mnie. Amen.
Zadanie. Umartw zmysły twojego ciała, z którego mogą rodzić się wady i chciwość, pozbawiając je ulubionego jedzenia, wstając z łóżka wcześniej niż zwykle lub pozostając przez godzinę w kontemplacyjnej ciszy. Zrezygnuj z jakiejś rozrywki. Ćwicz skromność, szczególnie spojrzenia. Nie zaspokajaj ciekawości, którą żywisz wobec innych spraw. Odmów dziś na kolanach różaniec. Powtarzajmy akt strzelisty. O Maryjo, pocieszycielko grzeszników, w Tobie pokładam całą nadzieję. Modlitwa o kanonizację błogosławionego Bartola Longo. Boże, Ojcze Miłosierdzia, wielbimy Cię za to, że dałeś historii ludzkości błogosławionego Bartola Longa, żarliwego apostoła różańca i świetlany przykład świeckiego, głęboko zaangażowanego w ewangeliczne świadczenie wiary i miłości. Dziękujemy Ci, Boże, za jego niezwykłą duchową podróż, jego prorocze intuicje, niestrudzone wysiłki na rzecz najbiedniejszych i odrzuconych, za pobożność, z jaką służył Twojemu Kościołowi i zbudował nowe miasto miłości w Pompejach. Prosimy Cię, spraw, by błogosławiony Bartolo Longo został wkrótce zaliczony do grona świętych Kościoła Powszechnego, tak by każdy mógł naśladować go jako wzór życia i otrzymywać łaski za jego wstawiennictwem. Amen. Królowo Różańca Świętego, módl się za nami. Królowo Różańca Świętego, módl się za nami. Królowo Różańca Świętego, módl się za nami. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Rozważania pochodzą z książki wydawnictwa Rosemaria pod tytułem Nabożeństwo dwudziestu sobót, napisanej przez błogosławionego Bartolo Longo.